Witam, moi drodzy. Co dla lwa? Kolejne pół roku miłość. Zaczniemy od singli. Co dla lwa? Kolejne pół roku miłość. Single. Co tu dla lewka? Single lwy. Kolejne pół roku. U singla lwa to karty pokazują przeszłość, moi drodzy. Możecie wcale nie być w bardzo dobrej energii mm, przyjmowania miłości. Bo jeżeli wy się, yy, no nie wiem, oglądacie to po to, żeby, to miło, żeby ta miłość do was przyszła, to ja uważam, że wy kompletnie nie jesteście gotowi. Te karty pokazują, że wręcz jeste, wy jesteście moim zdaniem w żałobie. Hmm. Najpierw w waszym życiu musi zapanować równowaga. Moim zdaniem też emocjonalna, dlatego że wy odchorowywujecie być może jakąś relację z przeszłości i nie pozbieraliście się jeszcze. Nawet jeżeli w waszym życiu zapanował jakiś spokój, cisza, to karty pokazują, że wy jeszcze przeżywacie jakąś żałobę. Być może po jakiejś relacji, tak? I wydaje wam się być może, lwowi się wydaje, lewkowi, mm, że nie ma szans na miłość. Trochę też jesteście w energii wojowniczej. W ogóle stawiacie granice, stawiacie mur, jakby. Mm. To tak jakby ktoś chciał do was przyjść, ktoś chciałby was dostrzec, to wy jesteście otoczeni murem, muszę wam powiedzieć. Co wy tam przeżywacie z tej przeszłości? Tragedię jakąś tutaj. Może to był romans, może szybko się zadziało, szybko się skończyło, może to był romans, bo tak mi te karty pokazują. Jest duża przykrość. Może byliście w kimś jakiejś takiej znajomości szybkiej, krótkiej, intensywnej i nie możecie sobie podarować, że może poszło coś nie tak. Najpierw karty pokazują, że żeby przyszła do was miłość, to trzeba wejść w energię równowagi. Hmm. Czyli tak jakby pogodzić się z tym, co się wydarzyło, troszeczkę zacząć czerpać z życia, a żeby się pogodzić z tym, co się wydarzyło, to karty mówią o tym, że trzeba podjąć jeszcze jakąś decyzję. No, nie jesteście moim zdaniem gotowi. No, przy was była moc. Wy myśleliście, że jak ta relacja się skończyła, okej, ja dojdę do siebie. Nie, moi drodzy, jeszcze dwa, trzy miesiące karty pokazują, że do siebie nie dojdziecie. A potem karty mówią o tym, że u lwa jesteście, jesteście cały czas w energii Bojownika. Mm. Nie będziecie mieli y, miłości, będziecie się skupiać troszeczkę jeszcze cały czas na tym, że, że jesteście sami, że jest wam smutno, że jesteście bez miłości. Hmm. Tutaj wiecie co? Pokazuje się taka zachwiana równowaga, zachwiana wiara w tą przyszłość. Będziecie w energii jeszcze przez pół roku osoby, która w ogóle się odwracacie w kierunku przy-, przeszłości i nie patrzycie w przyszłość. To jak coś ma przyjść, skoro wy jesteście od przyszłości odwróceni? W ogóle jesteście otoczeni murem. Być może każdy musi przeżyć żałobę, moim zdaniem. Ja pamiętam, przeżywałam żałobę cztery lata. Hmm. Teraz myślę sobie o tym, że to był stracony czas. Natomiast uważam, że no niestety czasami tak musi być. Hmm. Może być taka sytuacja, że ktoś będzie próbował tutaj wtargnąć w wasze życie. Może ktoś sobie was upatrzy, mm, postawi za cel, nawet mm, zadziałać w waszym kierunku, ale wy jesteście otoczeni murem. Te karty pokazują kolejne pół roku dla lwa takie słabe. Być może jesteście po prostu w żałobie, dlatego jest ten mur i dlatego jesteście w energii bojownika, bo jeszcze nie przegryźliście wszystkiego w sobie. Ale na pewno karty pokazują tutaj wiarę przy was, czyli ja myślę, że w ciągu kolejnych dwóch lat na pewno coś dobrego się do was przyjdzie, dobrego się coś wydarzy i coś, coś się zadzieje, dlatego że jakby karty na to wskazują. Natomiast wy musicie wyjść z tych ograniczeń, ale tutaj się nie ma co śpieszyć, bo każdy potrzebuje przeżyć swoją żałobę. Tyle dla lwa. Single. Pary, związki. Kolejne pół roku, lew, pary, związki. Co nam tutaj się pokaże? Lew, kolejne pół roku. Pary i związki. Ktoś zamyka relację i to już za chwilę. Do miesiąca czasu moim zdaniem ktoś zamyka relację bezpowrotnie. Dlaczego? Dlatego, że ty mnie nie dostrzegasz, ty gdzieś tam, nie wiem, dla mnie tu się karty pokazują, że jest zamknięta relacja. Tu nie ma czego szukać. Natomiast uważam, że ktoś, kto zamyka tą relację między wami, albo wy, albo ta druga osoba, liczy jeszcze na coś po zamknięciu tej relacji, że coś się kompletnie zmieni, że może wy zamykacie tą relację, to ktoś bardzo zadziała, ale nie ma. To jest w ogóle toksyczność przy tej relacji pokazana. Karty pokazują hmm, miesiąc, półtorej w ogóle pustki i ciszy między ludźmi. Jeżeli ktoś zamyka e, znajomość w taki sposób, to generalnie karty pokazują, że jedna osoba już na pewno nie chce i nie powróci do tej relacji.
Ale z jakiegoś powodu tu jest pokazana toksyczność, że ktoś po zamknięciu tej relacji liczy na to, że coś się jeszcze wydarzy, coś się jeszcze zadzieje. Może ta osoba zamyka tą relację, ale nie wiem, tu jest pokazana jakaś toksyczność. Nie wiem, czy ktoś będzie wam chciał coś odebrać, bo tu karty mówią, my mamy tu pary i związki. Jest na pewno chytrość pokazana i manipulacja na końcu. Więc no trzeba by było uważać, bo tu w ogóle między ludźmi będzie pustka i cisza kompletnie, a za pół roku karty pokazują, że ktoś próbuje komuś coś odebrać i przy tym jest, inaczej mówi, inaczej działa, inaczej mówi, inaczej robi. I chyba będzie chodziło o finanse. Może ktoś wam będzie chciał odebrać wspólnego kota, albo macie, nie wiem, mieliście relację i macie coś wspólnego jeszcze. Dlaczego tak? Dlaczego zostaje zamknięta ta relacja? Bo jedna z osób ma wybujałe ego. Moim zdaniem po prostu to też jest inaczej trochę. Ta osoba, e, jedna z osób ma tutaj, mm, chce mieć jeszcze większe szanse w życiu. Nie jest pewna tego, w czym jest moim zdaniem, dlatego chce sięgnąć jeszcze po coś więcej w życiu. E, wy się troszeczkę, może taka sytuacja jest, że się od tego odwracacie, próbowaliście tego nie dostrzegać. Może być taka sytuacja, że ktoś się wyprowadza. Może być taka sytuacja, że no ktoś się wyprowadza tutaj i podejmuje jakieś działania. Nawet niektórzy mogą wziąć kredyt, wyprowadzając się na przykład, albo mm, nie wiem, przeprowadzając się gdzieś. Tam, gdzie się ktoś tutaj, jedna z osób się przeprowadza, ale dla mnie tam są duże działania. Przy tej prze-, tam, gdzie się ta osoba przeprowadza, są jakieś takie plany przyszłościowe i tak dalej. Dlaczego jest tutaj diabeł? Dlatego, że mm, toksyczność w tej relacji polega na tym, że ktoś nie chciał być może jakiejś wielkiej przyszłości, no bo te karty pokazują jakby wybujałe ego, no ale nie dziwmy się z drugiej strony ludziom i czasami w takich relacjach, że ktoś chce czegoś więcej. No taki, w takich czasach żyjemy, że ludzie chcą sięgać po więcej, po więcej i tak dalej. Jest zaburzan-, zaburzona na pewno równowaga, przepływ mm, i na tym polega też toksyczność tej relacji. Może nie wnoszą dwie osoby tyle, ile powinny. Jedna może być w ogóle tak na swobodnie podchodzić do tej, tego związku czy do, do tej relacji. Pustka i cisza. Ktoś kogoś będzie podglądał i teraz przy tym podglądaniu to chyba zobaczycie, że ta wasza osoba zaczęła się z kimś spotykać. Bo dosłownie tych pół roku pokazują dla lwa. Jest zamknięta relacja, w której jesteście i jest tutaj toksyczność, nie ma równowagi. Ta wasza osoba, to karty pokazują, że w ogóle pokazuje się w takiej karcie przerysowanego ego i takich kartach, które mówią o tym, że ona bez problemu wejdzie w kolejną relację. I bardzo możliwe, że dowiecie się o tym, że w tej pustcej ciszy, która przyjdzie między wami, ta osoba się zaczęła z kimś spotykać. A potem to ja już widzę tylko szarpanie o kota.
Dlaczego? Oj, może być taka sytuacja, że ktoś wtargnie w wasze życie i będzie naprawdę próbować wam coś odebrać. Bo po przemyśleniach ja chcę zawalczyć, nie wiem, e, o tą szafkę nocną, którą kupiliśmy wspólnie, albo o ten rower, albo o tego kota, tak? I te karty pokazują, że może być za pół roku manipulacja i ktoś będzie próbował wam coś odebrać. Dlaczego? Bo dla tej osoby nie ma już relacji, moim zdaniem. Tak to mi się pokazuje. Chyba że to jest wasza energia, że wy będziecie próbowali coś odebrać od tej osoby. Dlaczego? Dlatego, że nie mówi wam prawdy. Dlatego, że nie widzi, nie widzicie sensu. Może wy jeszcze będziecie czekać na tą osobę, ale te karty pokazują, że nie będzie już jakby sensu za pół roku, bo ta osoba puściła tą relację, nie wiem. Hmm. Tak to, moi drodzy, wygląda. Jaka rada dla lwa? Hmm. Zmienić myślenie. Kurczę. Jeżeli jesteście osobą, która potrafi naprawdę obdarowywać uczuciami, czułą, wspaniałą, to te karty pokazują, żeby zmienić zdanie. Hmm. Te karty mówią, zmień zdanie na temat, nie wiem, uczuć, tego, co dajesz tej osobie, bo karty pokazują, że wy myślicie, że może jeszcze się w coś odrodzi, jeszcze będzie pięknie, jeszcze będzie dobrze. Te karty radzą zmienić zdanie, jakby na tą osobę. Mm. Wy się pokazujecie naprawdę w fajnych uczuciach, ale karty mówią, że te uczucia powodują tak naprawdę, że nie wiecie, co zrobić sami. I te karty mówią, zmień zdanie na temat tej sytuacji. Tyle dla lwa. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Do usłyszenia.